No to wieczór. Mamy właśnie godzinę do czwartej. Tak. Sama powiedziałaś, że to twój brat jest, że swojego brata nienawidzisz, że jest narkomanem. A ja mam, ogółem dziewczynę prawdziwą. Nie będziesz mnie non stop obrażała i będziesz wypisywała głupot. To czekoladę zjem. To odwidzę. No, piszę. Nie ma co robić. Jaką być kobietą, żeby całe swoje ciało pokazywać, kusić, żeby się spotkać. Co ty ogółem robisz swoim ciałem? Ale to nieważne, nie? To, co ja powiedziałem, jaka to ulica? To jest poczta.
To myjnia samochodowa tutaj jest. O, jest Carrefour, Wrocławska. O, i skrzyżowanie jest i prosto się jedzie właśnie na pocztę. To właśnie tam, to odbierałem ten list. To właśnie tam kobiety i kobiety ze wsi. Tam i ziemniaki można, bo tam i warzywa, nie warzywa, różne te ziemniaki, a ty gadasz głupoty na Rafała, że on ziemniaki ze śmietnika. <laughs> On sam powiedział, że na zimę będzie kupował ziemniaki, że może przywieźć na pewno na giełdę warzywną. Jeździł i po prostu do bagażnika, czy z tyłu po prostu, a on miał wózek, to też wózkiem woził, ten był tutaj. A to, że tak wyszło, jak wyszło, po prostu tak jak Krzysiek nagrywa. No wczoraj właśnie widziałem ten film. Ja takich filmów nie nagrywam. Ja nie przeklinam, bo to jest ogółem bez sensu. Później to ludzie oglądają. No to poszło na mój kanał. A czemu? Jak nagrywa Krzysztofa, to nie ma takiego czegoś, żeby coś przekleństwa były. To jeszcze niedziela. No, czekoladkę sobie zjem. Musiałem dmuchawę, bo chłodno. Nienawidzę takich kobiet.
które kuszą, wysyłają takie zdjęcia, jak nagrywa zdjęcia i później wysyła filmy różne, jak się ogółem swoimi rzeczami się bawi. To właśnie chcę powiedzieć, bo będzie na pewno moja prawie narzeczona oglądała, to żeby nie była ogółem zła. A to? A ty napisałeś nawet SMS-a, że ja za Afryką tutaj mieszkam? Ja ogółem dla Krzyśka pomogłem, bo miał zapalenie płuc, to temu lajta robiłem, to szybę, okno ogółem kupiłem 1400 zł. Zapłaciłem. O, jaka lodówka była. Nową lodówkę kupiłem, też lajty robiłem. 1800 zł. O, który Passata, co rozwalił. Opla, to ja miałem kombi, to też chciał mi ogółem zabrać. Mazdę też chciał ogółem zabrać, to po prostu ja zobaczyłem, że nie opłaca się jej robić, to po prostu tego Opla. Ale jak on w taki sposób, bo to jest na mnie kupiony ten samochód, na ogółem na firmę swoją. Ja działalność prowadzę, a ty pracujesz. Ja co miesiąc podatki muszę płacić. O tak samo jak szedłem właśnie do fryzjera, też fryzjerkę tą starszą kobietę, a i też szczerze młodsza kobieta, która już ja przez 4 lata tam chodzę i oglądają mnie też. On na rogu sklep jest, też byłem bardzo miła kobieta, ciemne włosy, szczupła, zawsze elegancko ze mną rozmawia, bardzo miła. A jak była zaskoczona, jak powiedziałem, że jakim samochodem jeździ. <laughs> To będzie oglądała na pewno mnie, a znów piszesz.
Ula blondynka. To po prostu w taki sposób będziesz pisała, to po prostu pisz, pisz, ja tego nie będę kasował. Takie, co ty głupoty. Tutaj też są sklepy. O, co? Była sprawa Krzysztofa, to musiałem garnitur kupić. To tak, to ze śmietnika, jak ty gadałaś. Że buty ze śmietnika. A jak to, jak Wrocławska jest ulica, te skrzyżowanie, co jest Carrefour, to prosto, tam jest właśnie po prawej stronie, tam autobus też jeździ. Tam jest ogółem poczta. Tam jak się idzie na pocztę, to są warzywa, wszystko tam jest. Z tej strony kobiety i krzan, nie krzan, całe te wszystko, tam i ziemniaki różne w słoikach. O, tu jeszcze mam. O, to też ze śmietnika, nie? To właśnie tam też można kupić. Dobrze, wypisuj, wypisuj. Śmiej się, śmiej się. Ja lepiej zarabiam od ciebie. Ty sobie tam przy kasie sama powiedziała, że ty chodzisz się bawić. To by ja będę opowiadał, jak ty głupoty opowiadasz. Może też nagrywaj filmy i wrzucaj. Może ty przestań, ja mam dla ciebie propozycję. Ty przestań może pracować, ty po prostu zacznij po prostu te seksowne filmy nagrywać i wrzucać w internet, bo można kanał taki jakiś utworzyć. Ja nie wiem, ja tylko słyszałem. I tam kasę rób. Bo masz 27 lat, to po prostu będą, a jak nie, pokazywałaś, jakie ty masz jedną i drugą dziurę. Dobrze, obrażaj, obrażaj mnie. Głupoty gadaj, gadaj. <laughs> Niech ludzie też po prostu w Bielsku Na tym pracujesz, w CPN-ie. No, tutaj koło Choroszczy gdzieś mieszkasz, to dojeżdżasz. A sama raz powiedziałaś, że twój, ogółem, co pracuje, kolą oblał. Sama prosiłaś, że o, Wojtku, weź, przyjedź, masz samochód, to ja mówię, prawo jazdy nie mam, co pisałem. To przyjedź samochodem po mnie. A jak nie, to weź Krzyśka, to Krzysiek zawiezie. Nie ma takiego czegoś. Nie będzie żadnego spotkania. Zapomnij, to twoje było marzenie. O, czekoladka dobra. A zostawię czekoladę, to sobie do kawy rano. Ja pospałem trochę. A musiałem wyjść. Dziś to było 10 chyba, czy która? Już ciemno. Odsłonić, bo pająk cały ten tam chodził i było widać. Tam jest podczerwień wszystko te kamery i po prostu musiałem wziąć szczotkę i po prostu odgoniłem, żeby on się ogółem nie zniszczył się. I cię proszę, żebyś do mnie już więcej nie pisała takich głupot, co wypisujesz. Ja w każdej chwili mogę stąd się wyprowadzić. Pani dzielnicowa powiedziała, że nawet dzisiaj możesz wyprowadzać się. 2 razy była. A o ile listów? Tak samo wcześniej przyjeżdżała, pytała się, czy ja maile piszę na policję. Powiedziałem, że... Pierwsze powiedziałem, że myślałem, że mi chodzi o... A to dzień wcześniej to byliśmy na BEMA w sprawie właśnie tej kolizji. To było ogółem śliska, deszcz zaczął padać i po prostu no tyle wody było, że po prostu zniosło samochód i Dobrze, ja wszystko zobaczyłem. Powiedziałem dla Krzyśka, żeby po prostu hamował i na lewo, szybko na lewo, kurde, bo naprzeciwko dwa samochody, to 100 metrów, żeby kolizji nie było, czołówki. To wtedy wiecie co. A ja byłem w pasach, Krzysiek był w pasach. Cały tej uszkodził się, chyba bo widzieliście ten film. No ja ogółem kupiłem dla Krzyśka ten samochód, a teraz o, Oplem jeździ. To ogółem chcę, bo jak on tak traktuje, takie głupoty na mnie wygaduje, takie głupoty na mnie nagrywa, przepraszam, to po prostu bez sensu. To trzeba po prostu sprzedać ten samochód. Mi ten samochód niepotrzebny, ja wolę taksówkami jeździć. On wszędzie jeździ, całe te wszystko, no na pocztę, listy odbierać, do sklepu, całe te samochodem. A co to wsiąść, niedaleko jest przystanek, wsiąść dwa przystanki i podjechać do sklepu? <laughs> Śmiechu warte. To widzicie, coś jest naprawdę. Dobrego snu życzę.